Uniwersalna blokada zaworu może być wykorzystywana do blokowania zaworów kulowych, motylkowych oraz zasuwowych. By zablokować zawór kulowy w pozycji wyłączonej, ściśnij rączkę, by otworzyć zacisk i nałóż uniwersalną blokadę na rączkę zaworu. Przesuń ramię blokujące w kierunku zaworu. Przekręć śrubę zgodnie z ruchem wskazówek zegara, dokręcając zacisk i blokując ramię. W końcu włóż kłódkę w jeden z otworów, by zabezpieczyć pozycję blokady. By zablokować zawór motylkowy w pozycji wyłączonej, ściśnij dźwignię, by otworzyć zacisk i nałóż uniwersalną blokadę na dźwignię zaworu motylkowego pomiędzy spust i dźwignię. Przekręć śrubę zgodnie z ruchem wskazówek zegara, by dokręcić blokadę. Włóż kłódkę w otwór, by zabezpieczyć pozycję blokady. By zablokować zawór zasuwowy w pozycji wyłączonej, włóż linkę w otwór w uniwersalnej blokadzie zaworów i przeciągnij ją. Przykręć śrubę i przesuń zacisk na uchwycie zaworu. Pociągnij za linkę, by dopasować jej długość. Następnie przekręć dźwignię zgodnie z ruchem wskazówek zegara, aby zablokować zacisk i linkę. Włóż kłódkę w otwór, by zabezpieczyć pozycję blokady.